Kiedy Jezus zbliżył się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał, że tłum przeciąga, dowiadywał się, co się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy zbliżył się, zapytali go: co chcesz, abym ci uczynił? Odpowiedział: Panie, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. Pani, ta scena spod Jerycha jest bardzo, powiedziałbym, symboliczna i w pewnym sensie jakby oddaje naszą sytuację. Przychodzi Pan Jezus, Jezus z Nazaretu, jak tutaj ewangelista pisze. Ten niewidomy, który się dowiedział, że on przechodzi, zaczyna błagać o litość. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Trzeba wiedzieć, że to wezwanie synu Dawida było jednocześnie rodzajem wyznaniem wiary. Synu Dawida to znaczy ty, który jesteś tym oczekiwanym Mesjaszem. Mesjasz miał być synem Dawida. To było wyznanie, że Jezus jest Mesjaszem. I my także znamy Jezusa ze słyszenia, przekazu wiary. Też się do Niego modlimy, w sposób szczególny wołamy o miłosierdzie. Ale jednocześnie są przeszkody na tej drodze, tak ten, ci, którzy szli na przodzie, zaczęli go uciszać, ciszej, nie, nie krzycz. A on tym bardziej woła: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. I właśnie dlatego, że z wytrwałością wołał, Jezus kazał go przywołać. Pamiętamy, że kiedy Pan Jezus mówi coś o modlitwie, mówi o tej ubogiej wdowie, która chodziła do tego sędziego i z uporem ciągle go molestowała, żeby wysłuchał ją. Mówi też o tym przyjacielu, który w nocy puka do swojego przyjaciela i chce, żeby mu dał chleba, bo nie ma czym nakarmić swojego przyjaciela, który przyszedł z drogi. I też mimo tego, że nie dał, dlatego, że jest przyjacielem, to ze względu na ten upór dał mu. I właśnie ten niewidomy spod Jerycha robi właśnie według tego schematu. Podobnie zresztą było z tą Syrofenicjanką pod Sydonem, która też nazwała Jezusa synem Dawida. Też wierzyła, że jest Mesjaszem. I też z uporem, mimo odrzucenia, jakby jednak dalej prosiła. Ta wytrwałość jest niezmiernie ważna. Kiedy Jezus go przywołał, pyta, czego chcesz? To jest niezmiernie ważne, że nasza modlitwa musi być ukierunkowana bardzo konkretnie. To nie może być taka prośba rozmyta, ale czegoś konkretnego. Tutaj on mówi, żebym przejrzał.
Można powiedzieć, przecież Pan Jezus widział, o co mu chodzi. No przecież to jest oczywiste. No, jest niewidomy, przychodzi i woła do niego. No, to, to jest oczywiste, że chce, żeby widział. Ale Pan Jezus jednak pyta, żebyśmy wypowiedzieli to pragnienie, to o co nam naprawdę chodzi. On odpowiada na, na to pragnienie i robi tak, jak rzeczywiście ten człowiek chce. Przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Wiara twoja, wytrwałość wiara cię uzdrowiła, doprowadziła do tego, że widzi. Kochani, nam też jest potrzebne widzenie, zobaczenie, rozeznanie. Widzieć nie znaczy tylko oczami widzieć, ale zrozumieć, kim jest Jezus naprawdę w naszym życiu, w życiu wszystkich ludzi. Widzieć własnymi oczami. Hiob, znamy tą księgę Starego Testamentu, spór o cierpienie tego niewinnego Hioba. Bardzo takie mocne słowa wypowiada do Boga, dlaczego cierpi. Na końcu, kiedy Bóg mu się objawił, mówi z pokorą i z, z, ze skruchą: dotąd cię znałem tylko ze słyszenia, a teraz zobaczyłem, dlatego odwołuję cokolwiek powiedziałem. Teraz zobaczyłem. Zobaczyć to znaczy jakby poznać w sposób osobisty. Poznać i odwołuję. I w tym wypadku ten człowiek, widząc, poznaje Chrystusa i teraz może za nim naprawdę iść. Teraz dopiero za nim może naprawdę iść. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. To jest taka, powiedziałbym, w streszczeniu historia każdego z nas. Każdy z nas musi przejrzeć, zobaczyć, osobiście doświadczyć. Jednocześnie trzeba wiedzieć, że ta historia właśnie była podstawą tej wielkiej tradycji modlitwy Jezusowej w Kościele Wschodnim. Modlitwy, która właściwie się zrodziła u mnichów, potem została właściwie rozpowszechniona na wschodzie, w Kościele Wschodnim bardzo, bardzo żywa tradycja modlitwy, tak u nas powiedzmy różaniec, to tam właśnie modlitwa Jezusowa. I ona właśnie wychodzi jakby właśnie z tego fragmentu, tego doświadczenia tego człowieka niewidomego. To wołanie: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Warto jeszcze wiedzieć, że słowo Jezus, znaczy imię Jezus, Jehoszua, oznacza Jahwe zbawia, Bóg zbawia. Tylko On naprawdę potrafi zbawić, uzdrowić nas, dać nam prawdziwe widzenie i w związku z tym potem podążyć właściwą, prawdziwą drogą.